Dzień dobry, dzień dobry. Arminius z tej strony. Witam na kolejnym i ostatnim, myślę, już organizacyjnym odcinku. Organizacyjnym, czy też poświęconym kwestiom organizacyjnym dotyczącym naszej ligi Total War Attila. Liga się całkiem, całkiem fajnie rozwija i na pewno za chwilę Wam pokażę, jak się rozwija, jeśli chodzi o ilość uczestników już zgłoszonych. Ale najpierw ten palący najbardziej problem, bo tutaj troszeczkę, no mówię, było emocji, jeśli chodzi o zasady. My nie ukrywaliśmy z Hadekiem, że zasady, które wykorzystujemy w tym sezonie pierwszym premierowym Attyli, że no zasady, jakie sobie tam ustaliliśmy, czy też wzięliśmy, no to są zasady Rosjan, tak, którzy zorganizowali Cup of Nations w tym roku, stworzyli zasady całkiem dobrze balansujące naszym zdaniem, moim i Hadeka, Attyle. <clears throat> I po prostu z nich korzystamy, nieco je tylko modyfikując, czy tam dopowiadając pewne rzeczy, których u Rosjan nie ma. No i oczywiście tutaj chciałbym właśnie omówić troszeczkę te zasady i rozwiać pewne wątpliwości niektórych graczy. W każdym razie zostają kwestie organizacyjne takie, przepraszam, ogólne, tak jak były, czyli budżet duży, rozmiar jednostek duży, pora roku wiosna, pogoda wiadomo. Ten limit zostaje, maks 4 takich samych jednostek. Myśleliśmy z Hadekiem, żeby go zwiększyć, bo u Rosjan w turnieju tam było maks 6. Ale jednocześnie, no cóż, mimo że Aseror, tutaj taki kolega z Rosji, z którym rozmawiałem na temat tych zasad, sugerował mi, że no max 6 jego zdaniem sprawia, że buildy są bardziej różnorodne, ale ja uważam, że niekoniecznie. No bo można wtedy naprawdę sobie zaspamić, tak, jedną konkretną jakąś jednostką, aż 6 oddziałów jej wziąć. I buildy są wtedy moim zdaniem trochę nudne. Jeżeli mamy ten limit 4 jednostki takie same, no to wówczas buildy są troszeczkę bardziej zróżnicowane. Tak mi się przynajmniej wydaje. Gracze są zmuszeni do tego, żeby troszeczkę kombinować bardziej przy doborze jednostek. Oczywiście arty nie będzie. Tutaj pojawił się wniosek jednego gracza, który chciał artylerię, ale no słuchajcie, chcemy jak najbardziej klasycznie, historycznie grać, więc absolutnie żadnych artylerii. Zakaz mirrorów, to jest też ważne, dozwolone są tylko frakcje z kampanii głównej, podstawka plus DLC i tutaj uwaga, taka gwiazdka to nie jest ozdoba, tylko gwiazdka to jest odnośnik.
Do przypisu. I przypis mówi, zobacz apendyks, strzałeczka, lista dostępnych frakcji. Do tego apendyksu jeszcze przejdziemy później. Gracze oczywiście są zobowiązani do grania fair play i tutaj chodzi o to, że obydwaj gracze muszą zawsze, czy też obaj gracze muszą wykazywać inicjatywę. No i mamy oczywiście zakaz pewnych zagrywek i tutaj mamy znowu dwie strzałki i to znowu nie jest ozdoba, tylko odnośnik do przypisu dolnego, przypis dolny, zobacz apendyks, słownik. Czyli już wiecie, że ja do zasad uaktualnionych dołączyłem apendyks, gdzie macie czarno na białym <clears throat> napisane, jakie frakcje będą dostępne, żeby nie było problemów w interpretacji, czym grać i jakie pojęcia tutaj są bardzo no, istotne, tak? A pojęcia to pike box, redline camping, corner camping i push through. No ale dobra, szybko idziemy do drugiej. Mapy się nie zmieniły, są takie same. Piechota jak najbardziej, max 12 oddziałów, 6 oddziałów piechoty do walki w zwarciu, 4 oddziały piechoty do walki w zwarciu o bonusie do szarży 39 lub większym. Ten limit zostawiłem. Tutaj to mi zgłaszał taki wniosek, że to może kogoś ograniczyć, ale chyba już Tomego przekonałem, bo Aseror właśnie, cóż, napisał mi kilka argumentów, które raczej świadczą o tym, że to właśnie nie ogranicza jakiejś frakcji, tylko wręcz przeciwnie. Przycinamy tylko pazurki mocnym, na przykład Gotom. Frakcje gockie mają trochę tych z bonusem do szarży jednostek, tańszych i droższych. No i po prostu, żeby oni nas nie zaspamowali tymi jednostkami z dużym bonusem do szarży, dlatego dajemy taki max 4 oddziały piechoty do walki w zwarciu o tym dużym bonusie do szarży. Więc to zostaje jak najbardziej. Jazda, oczywiście szturmówka, tylko 2 oddziały. Tu się nic nie zmienia, to co ostatnio nagrywałem, tak, 5 oddziałów jazdy, chyba że mamy chęć wziąć sobie jazdę strzelecką. Tu macie przykłady, jak można budować te oddziały. Aha, tu jeszcze są 3 gwiazdki, właśnie, przepraszam. Max 6 oddziałów piechoty do walki w zwarciu, miecze i topory. I są 3 gwiazdki. I te 3 gwiazdki to nie jest ozdoba, tylko właśnie przypis. Alanowie max 8 oddziałów piechoty do walki w zwarciu. No i ja już wam pokazuję, dlaczego taka decyzja, że zwiększamy ten limit oddziałów piechoty do walki w zwarciu Alanom. Okej. Alanowie, zobaczcie. <clears throat> Oni nie mają poza piechotą do walki w zwarciu żadnej innej piechoty. Wszystko to jest jazda. Plus oczywiście ogary i artyleria. Natomiast zobaczcie, mają jazdę harcowniczą, mają jazdę z łukami, mają szturmową jazdę, mają do walki w zwarciu, ale mają tylko piechotę do walki w zwarciu. Nie mają ani włóczni, ani piechoty strzeleckiej, harcowniczej i tak dalej. Więc zwiększamy im ten limit, żeby no troszeczkę mogli gracze, którzy wybiorą Alanów, wziąć sobie build taki bardziej, no właśnie, piechotny, niż normalnie by się na tych zasadach, które mamy, brało, tak? No 6 oddziałów, tak? Dajmy na to, że tak by to wyglądało. No i resztę musi wziąć gracz kawalerii, tak? Dajmy na to, że tutaj 3 oddziały. Tutaj dajmy na to, że tutaj jeszcze jeden oddział, tak? No bo to jest jazda szturmowa wódz. No i dajmy na to, że mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tak? No i trzeba byłoby ogarów brać. Ze 4 oddziały. No i może jeszcze ten jeden oddział. Czyli dużo psów, a to wiadomo, są jednostki takie do zadań specjalnych, więc też nie można na nich się opierać, na ich spamie. Więc żeby troszeczkę graczom ułatwić, którzy zdecydują się na Alanów, na przykład zrobią coś takiego. O, i zobaczcie, już to inaczej wygląda, tak? Mamy 8 oddziałów piechoty, 8 oddziałów jazdy, 2 oddziały ogarów, no i to jakoś tam, powiedzmy, wygląda nie najgorzej. Oczywiście Alanowie na tych zasadach naszych turniejowych mają troszeczkę pod górkę, no ale tragedii chyba nie ma, tak myślę. Tragedii nie ma, więc to jest powód, dlaczego my ten limit zwiększyliśmy Alanom. Więc mam nadzieję, że jest to jasne, wyjaśnione, więc idziemy, wracamy do regulaminu, do zasad gry. Ok, czyli tak, tu żeśmy sobie to omówili. Jazda jak to jazda, wiadomo. I tu oczywiście górny limit jazdy dystansowej to maks 4 oddziały, 4 gwiazdeczki. Czytamy, dla frakcji słowiańskich limit wynosi maks 5 jazdy dystansowej. I to już chyba tłumaczyłem wcześniej. Jest to tak dlatego, że Słowianie po prostu nie mają jazdy do walki w zwarciu ani szturmowej, więc żeby mieli 5 oddziałów jazdy w buildzie, zwiększyliśmy im ten limit, bo oni mają jazdę harcowniczą. Dobra. Strzelcy max 6 oddziałów piechoty miotającej i w tym muszą się mieścić maksymalnie 2 oddziały kuszników, jeśli ktoś weźmie frakcję z kusznikami. Czyli nie będzie można spamować kuszników, na przykład 4 oddziały kuszników wziąć, nie. Max 2, dlatego że kusze są w Attyli dosyć mocne. No i żeby nie było zbyt OP kusznikowych buildów, więc no mówię, 2 oddziały, a to i tak będzie moim zdaniem dużo. Zasady z generałami się nie zmieniają, czyli generał kawaleryjski, ten, który jeździ na koniu ze świtą, do wszystkich limitów dotyczących kawalerii się liczy, generał piechotny tylko do limitu całkowitej liczby oddziałów piechoty, natomiast limit dotyczący oddziału do walki w zwarciu czy z dużym bonusem do szarży nie.
Czyli to zostawiamy tak, jak to było u Rosjan w Cup of Nations. System meczów BO3, każdy myślę, że wie, jak to wygląda system meczów BO3, więc tu się nie będę nad tym dłużej rozwodził. Oczywiście życzymy wszystkiej udanej zabawy. No ale jak to udana zabawa, idziemy teraz do appendixu, który dołączyłem do zasad. Ja oczywiście te zasady udostępnię na Discordzie. Na Discordzie. Jakby ktoś chciał oczywiście, nie wiem, Discorda nie ma i chciał na maila czy coś, to piszcie. Appendix. Dwie rzeczy. Lista dostępnych frakcji. Macie tutaj ikonki każdej z frakcji. No i już mówię wam po kolei, jakie są frakcje dostępne. Jest ich 29, więc naprawdę jest w czym wybierać. Mamy tak. Cesarstwo Wschodniorzymskie, Cesarstwo Zachodniorzymskie, Sasów, Franków, Burgundów, Longobardów, Ostrogotów, Wandalów, Wizygotów, Swebów, Hunów, Białych Hunów, Danów, Jutów, Getów, Kaledończyków, Ebdanów, Piktów, Wenedów, Sklawinów, Antów. To zdaje się jest frakcja Tanuchidów dokładnie, Garamantów, Lachmidów, Aksum, Himraici, Alamanowie, Imperium Sasanidów i Alanowie. Więc wszystkie frakcje z kampanii głównej, nie mówimy tu tylko o podstawce, ale również o dodatkach, o DLC, są dostępne dla graczy. Nie nałożyliśmy banów na żadnych. Ja tutaj ostatnio mówiłem w materiale, że będzie ban na białych Hunów, bo coś mi się pokićkało, że oni byli w dodatku Ostatni Rzymianin. Oczywiście jest to nieprawda, oni są do podstawki, do kampanii głównej, przepraszam, dodani. Są w kampanii głównej Biali Hunowie, więc absolutnie żadnego banu nie robimy. Wszystkie frakcje z kampanii głównej są dostępne. Frakcje z Ostatniego Rzymianina, na przykład, nie wiem, ekspedycja, tak, rzymska Belizariusza, czy Królestwo Ostrogotów, które różni się od Ostrogotów, tak, to jest coś innego z podstawki, nie wchodzą w grę. Tak samo z kampanii Era Karola Wielkiego też nie bierzemy frakcji. Powtarzam, podstawka plus DLC do podstawki, do kampanii głównej. Ciągle mi się to myli. Więc frakcje z kampanii głównej plus dodatki do kampanii głównej się liczą. Słownik, Pikebox. Tu macie wyjaśnione, na czym on polega, redline i corner camping na czym polega i push through na czym polega. I tak to w skrócie wygląda, jeśli chodzi o zasady. Mam nadzieję, że one są dla wszystkich jasne. Decyzje takie, jakie podjęliśmy, wynikają oczywiście, jeżeli ktoś ma jeszcze pretensje do nas, no bo tam niektórzy, no niedużo osób, tak, Właściwie jedna miała problem z tymi zasadami i z tym, że ściągnęliśmy je od Rosjan, z drobnymi oczywiście naszymi klaryfikacjami, tak jak 4 max oddziałów, czyli nie można spamić więcej niż 4 te same jednostki, tak, nie wiem, tam limit na strzelców, czy właśnie te zasady tutaj, które daliśmy. Z wyjątkiem redline'u i corner campingu, bo to Rosjanie mieli, ale pike boxa i push through oni nie mieli tych ograniczeń. <clears throat> To od razu mówię, wzięliśmy te zasady, bo one są sprawdzone, to raz. Rosjanie Cup of Nations robią od lat i mamy zaufanie do nich, że robią dobrze te zasady, więc pierwszy sezon, wiecie, taki dziewiczy, my z Hadekiem jeszcze tak Attyli dobrze nie znamy, a marzy nam się, myślę, że Hadekowi też, on się pod tym podpisze, żeby ten tytuł nie tylko przypomnieć graczom w Polsce, ale również żeby stworzyć wokół niego jakieś środowisko, tak, żeby sobie pograć w tą Attylę więcej niż jeden sezon ligi, czyli że mamy w planach więcej tych sezonów organizować, tym bardziej, że zainteresowanie jest całkiem, za chwilę zobaczycie, duże. Jak na tak stary tytuł, niedoceniony troszeczkę i no zapomniany w Polsce. I jak już poznamy grę, na pewno ten sezon, który się teraz odbędzie we wrześniu, dużo nam pokaże, dużo nas nauczy, zdobędziemy doświadczenie, to będziemy mogli w następnych sezonach sami szukać własnej drogi, jak chcemy tę Attylę sobie ulepić, tak? Jakie zasady chcemy do niej napisać, żeby też w nią fajnie grać, zbalansowanie, a jednocześnie być może trochę inaczej niż to Rosjanie zrobili. Na razie te zasady zostają, one są moim zdaniem całkiem dobrze przemyślane, dobrze zrobione. Na nich będziemy grać, więc na nich sobie ćwiczcie i trenujcie przed 5 września, kiedy rusza liga. I tymczasem idziemy do pewnych kwestii związanych już właśnie z postępami, jak to tam dalej idzie, jeśli chodzi o turniej. No i słuchajcie, zobaczcie, mamy, o zobaczcie, nawet Aseror, nasz kolega z Rosji, się dopisał. To super, ja tu dam sobie reakcję od razu na żywo. No gdzie jest moja reakcja? Jest, doktor nauk. <clears throat> Słuchajcie, Liga Total War Attila, zapisy na naszym Discordzie. Mamy 20 graczy już zapisanych. I już wam mówię, co są. Would You Kindly, Bachus, Hadek, ja, Żółwik, Lemon, Charix, Kapi, Vilamos z Sacred Bandu, Wallace, który nie ma Discorda, ale ja go wpisałem, bo wiedziałem, że się chce zapisać do ligi. Tommy, Drellas z IPL-u, Nojan, nasz tutaj zaprzyjaźniony youtuber, Nikoj, Gregor, Alex z Polskich Młotków, Traczu, ja nie znam akurat Gregora i Traczu, nie wiem, co to za gracze, jestem ciekaw, jak będą grali. Asurian, tutaj nasz kolega też, Pruber z IPL-u. No i Aseror, nasz rosyjski kolega, który tutaj trochę mi podpowiadał i pomagał, jeśli chodzi o ustalanie zasad, rozwianie wątpliwości do tych zasad, które w Cup of Nations zostały zrobione. Więc mamy, słuchajcie, 20 graczy, to jest naprawdę dużo i mamy jeszcze kilka dni do zapisów, tak? Bo na dzień dzisiejszy tutaj jest 30 sierpnia, jak ja to nagrywam, więc zostało jeszcze kilka dni do 4 września i naprawdę już mamy pokaźną liczbę graczy w tak starego historyka. Bardzo się cieszę. No nawet dzięki Aserorowi zyskała ta liga miano w sumie międzynarodowej tak naprawdę. No i mamy super, super, słuchajcie, ligę. Mam nadzieję, że się jeszcze ktoś zapisze. Ligę w ogóle tak, dzielimy na dwie grupy. To od razu mogę wam zdradzić. Dzielimy ją na dwie grupy. Grupy nie będą podzielone na lepszych, gorszych, tylko po prostu chodzi o ilość graczy. Jest tak duża, że nie chcemy, żeby gracze się nie wyrobili w czasie. I oczywiście dzielimy to na dwie grupy. Dajmy na to, byłoby w tej chwili tak po 10 graczy. Mamy na miesiąc na rozegranie meczyków. Gracze rozgrywają mecze i najlepsi gracze z dwóch lig, z dwóch grup ligowych rozegrają finał na żywo. Ja będę go streamował na moim kanale. Rozgrywają finał o tytuł mistrza, o tytuł imperatora, tak to nazwijmy. W końcu cesarstwo, tak, wschodnie i zachodnie wtedy istniało. Więc o tytuł imperatora, cesarza sobie zagrają dwaj najlepsi gracze z tych grup. No i skoro mówimy o dwóch grupach, dwóch ligach, to tutaj taka prośba do was, żebyście, słuchajcie, chłopaki, zagłosowali. Tutaj jest taki dział w naszym Discordzie, historyczne Total Wary. <clears throat> Ktoś mi tu pisze, muszę wyciszyć. Nie, nie mogę. Jest taka ankieta. Ankieta, w której pytamy was o to, jak chcecie, żeby się te dwie grupy nazywały. Pierwsza propozycja to Liga Raweńska, Liga Konstantynopolitańska. No i głosuje się przez reakcję na Discordzie, tak? Czyli jak ktoś żółwika dał tutaj, w tym przypadku Tomi, no to wówczas wiemy, że on głosuje na tę nazwę. Liga Huńska, Liga Rzymska lub Wandalska, tutaj jeszcze nie wiemy. No powiedzmy, że Liga Huńska, Liga Wandalska. Liga Palatina, Liga Hetaireja, tu już taka trochę nazwa bardziej w klimacie właśnie tych jednostek, które w tamtych czasach Rzymianie stosowali. Albo Gwardia Palatina, Gwardia Hetaireja. No widzę, że na razie Liga Palatina, Liga Hetaireja wygrywa w plebiscycie. No i jeszcze ostatnia propozycja, Liga Zachodniorzymska, Liga Wschodniorzymska, która ściga tę pierwszą tutaj na razie propozycję, która jest na pierwszym miejscu.
No i na razie wychodzi tak, że Liga Palatina i Liga Hetaireia albo Liga Zachodniorzymska i Liga Wschodniorzymska, tak będą się te dwie grupy nazywać. Jeszcze nie wiem, dlatego proszę was, zagłosujcie. Tutaj zresztą jak nie odnajdziecie tej ankiety, to macie przypięte do kanału, tak, tę wiadomość. O. Więc możecie sobie łatwo ją znaleźć. Więc proszę, oddajcie głos, kto z was ma konto na Discordzie, a większość graczy, która się zapisała, ma konto na Discordzie i jest na naszym polsko-młotkowym Discordzie, więc proszę was, zagłosujcie w tej ankiecie. Tak, żebym już tak mniej więcej 4-3 września wiedział, jak te ligi nazwać, żeby potem tam sobie już to wszystko ładnie poukładać w challenge'u, tak? Bo w challenge'u będę robił drabinkę. To jest to, czyli tak, postępy już znacie, o zasadach wcześniej powiedziałem, o tym wspomniałem, tej ankiecie i jeszcze jedna rzecz, bardzo ważna, już wam o niej też mówię. Niektórzy z was mogą pytać o repki. Co z repkami? I repki, słuchajcie, wysyłacie je albo na mój adres mailowy arminius.totalwar@onet.pl. Wszystko oczywiście z małej litery. Więc na ten adres możecie wysyłać mi repy ligowe arminius.totalwar@onet.pl, albo ewentualnie możecie na Discordzie właśnie tutaj do mnie prywatną wiadomość, tak jak Asurian napisał, prawdopodobnie wysłał mi repki z ligi Warhammerowej i prywatnie do mnie tutaj wysyłać te repki, a ja będę starał się je na bieżąco nagrywać. To znaczy nagrywanie chyba będę robił w takim systemie, że jak powiedzmy jedną rundkę tam jakąś większą gracze zrobią, no to taką jedną rundkę będziemy sobie albo streamować, albo nagrywać po prostu po kolei i wrzucać meczyki. Jeszcze nie wiem, w jakiej formie to zorganizuję. No ale generalnie mówię, mail lub Discord. Wysyłacie mi repki, tak żeby to był dowód, tak, na to, że kto wygrał i oczywiście piszecie wynik, tak, taka prośba, żeby napisać wynik meczu i ja to wtedy sobie na challenge'u wpisuję na bieżąco. Więc tak wygląda kwestia repków, bo tego tak w sumie nie powiedziałem wcześniej, teraz o tym mówię. No i słuchajcie, póki jeszcze zapisy do ligi trwają, to ja oczywiście zachęcam wszystkich, którzy mają chęć i wiedzą, że będą mieli czas i ochotę na granie, żeby się po prostu zapisali do Attyli. Jak ktoś nie wie, no to od razu mówię też, że Attila jest tania do kupienia, 30 zł około, a nawet poniżej można ją znaleźć. W jednym z filmików ja o tym mówię. Więc naprawdę, jeżeli macie chęć przypomnieć sobie lub poznać ten tytuł, który uważam jest całkiem fajny na multiku, przyjemnie się w Attylę gra, No to słuchajcie, nie myślcie nad tym długo, tylko zapisujcie się na naszym Discordzie lub do mnie na maila piszcie. I cóż, i do zobaczenia we wrześniu na polach bitewnych. Trzymajcie się. Hej!